Dzisiaj troszeczkę oryginalny przepis. Śledzie z granatem i z orzechami. Oczywiście potrzebujemy śledzie. Ja akurat, ponieważ mam solone, to wsadziłem je sobie do wody, żeby przepłukać. Co, tak co pół godziny zmieniam wodę, żeby ta sól cała zeszła z tych śledzi. Rodzynki, które zalałem wrzątkiem, za chwilę się odsączy, żeby były bardzo fajne. Będziemy potrzebowali jogurt naturalny albo śmietanę, orzechy włoskie, granata, cebulę, majonez, musztardę. No i dobrze mieć na przykład koperek. Ja tutaj akurat dałem przyprawę do śledzi, bo tutaj są różne inne, oprócz koperka i natki z pietruszki, różne inne rzeczy, które można użyć przy właśnie robieniu naszej potrawy śledziowej. Ja oczywiście te śledzie będę robił tak, jak się robi na stół wigilijny, ale może być, mogą być one jako fajna podjadka, albo nawet jako, szczerze mówiąc, na jakieś święta. Jeśli są wielbiciele śledzi, to na pewno będzie sytuacja taka, że śledzie będą w ten sposób przyrządzone i im bardzo smakowały. Cebulę siekamy na drobne kawałki, dorzucamy do nich rodzynki, jogurt lub śmietanę, majonez, musztardę i pokrojone w kawałeczki kawałki śledzia i to wszystko mieszamy, żeby to miało jednolity jakiś taki wygląd. Na samo zakończenie posypujemy naszego śledzia pietruszką albo tą przyprawą do śledzi, którą ja miałem, orzechami. Orzechy możemy na suchej patelni sobie tak podsmażyć, żeby one były po prostu fajnie podsmażone. No i owocem granata. I w ten sposób mamy fantastycznego śledzia, świątecznego śledzia na stół wigilijny czy jakikolwiek inny. Dla wszystkich wielbicieli śledzi, więc takiego właśnie polecam. A i jeszcze jedna rzecz na zakończenie. Oczywiście, oczywiście śledzia pakujemy do lodówki, żeby nam się na dobrą sprawę wziął i jeszcze przegryzł i tak sobie może troszeczkę poczekać z godzinkę, z dwie w lodówce.